Dzisiaj w kolejnej rozmowie OdWIRujmy polskie patologie spotykam się po raz kolejny z panem doktorem Markiem Ciesielczykiem. Dzień dobry.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
Mam takie do, pan, do pana pytanie, chciałbym przedyskutować pewien problem. Mianowicie, jak pan wie, i zresztą myślę, że jest pan sympatykiem ruchu W I R, jak pan wie, ten ruch rośnie. Powstały takie strony facebookowe, które, do, do których, na, na których się już tam dyskutuje, na których się, do których się zapisują nowi członkowie. No i y, ludzie się zaczynają w jakiś tam sposób organizować. Pierwszym takim według mnie istotnym krokiem w celu tej organizacji było podzielenie całej Polski na y, okręgi wyborcze i stworzenie w tych okręgach takich właśnie lokalnych grup W I R. To według mnie był bombowy pomysł, no i to zostało zrealizowane. Teraz w tych grupach, ja nie powiem, że jakoś tam burzliwie, ale w każdym razie toczą się dyskusje, co dalej robić. No i y, są tacy ludzie, takie dosyć istotne głosy w tej dyskusji, które mówią, że nie wolno zakładać żadnego stowarzyszenia, żadnej fundacji, żadnej partii, że pójdziemy do wyborów tak jak, no tak jak jesteśmy, czyli po prostu jak, jako tacy luźni obywatele. Z tym pomysłem oczywiście w, w poprzednich wyborach wystąpiła organizacja, która się nazywała Jedna Polska, natomiast no, poniosła pewnego rodzaju porażkę. No, nikogo nie udało im się wprowadzić, w ogóle tak jakby już w przedbiegach tych wyborów tą porażkę ponieśli. Natomiast wiem, że pan jest sympatykiem właśnie również demokracji bezpośredniej i z kolei pan był inicjatorem założenia partii o takim znamiennym, o znamiennej nazwie Antypartia. I teraz chciałbym z panem przedyskutować właśnie to zagadnienie, jak ludzie, jak, znaczy, żebyśmy dali materiał do przemyślenia wszystkim sympatykom W I R we wszystkich okręgach wyborczych, co oni tak faktycznie mają robić? Czy rzeczywiście nie powinni budować jakiejś struktury typu partia, zrzeszenie czy, czy, czy fundacja, czy też wręcz powinni do pana przystąpić?
Jeszcze raz witam. <clears throat> Na początek taka mała uwaga, nie dlatego, żebym się chwalił, tylko abyście państwo, aby widzowie, słuchacze mogli ocenić, czy to, co mówię, pokrywa się z rzeczywistością. Otóż od ponad czterdziestu lat działam w różnych ruchach, począwszy od ruchu antykomunistycznego w latach siedemdziesiątych. Przez ostatnie lata działałem w różnych stowarzyszeniach, nigdy w partii, nigdy nie byłem członkiem partii. Byłem bardzo zdecydowanym wrogiem partii, wszystkich partii.
Od dziewięćdziesiątych lat, wtedy kiedy jeszcze na świecie nie było wielu sympatyków wiru, działałem z profesorem Jerzym Przystawą z Wrocławia i Januszem Sanockim, którzy prowadzili, jak zapewne sympatycy wiru wiedzą, od lat dziewięćdziesiątych ruch na rzecz jednomandatowych okręgów wyborczych. Zawsze byłem zwolennikiem J O W-ów. Dlaczego o tym mówię? Ponieważ próbowaliśmy robić to samo, co WIR dzisiaj, na różne sposoby i doszliśmy do wniosku z grupą kolegów, że to jest nieskuteczne. Wszelkie stowarzyszenia, a tym bardziej to, co proponował Kukiz, a właściwie Janusz Sanocki, czyli struktura bez struktury, czyli to, co chcą robić dzisiaj, jak rozumiem, zwolennicy wiru, nie przyniosło oczekiwanych rezultatów. Dlaczego? Jest rok dwa tysiące dwudziesty, żyjemy w wieku specjalizacji, organizacji, dużych pieniędzy. Nie możemy, doszliśmy do takiego wniosku, nie jesteśmy w stanie pokonać partii politycznych w sposób, który nam przyszedł wówczas do głowy, czyli tak jak dzisiaj WIR. Dlatego doszliśmy do wniosku, że jakkolwiek nie lubimy partii, mówiąc tak w skrócie, stworzymy taką partię jako narzędzie, jako narzędzie. Wcale nie muszą się zwolennicy programu naszego i podejrzewam, że i wiru, nawet jestem pewien, bo te programy są bardzo zbieżne, wcale nikt się nie musi do nas zapisywać. Może działać, może kandydować do Sejmu nie jako członek antypartii, ale antypartia powstała, aby umożliwić, aby stworzyć te same warunki porównywalne, które mają partie polityczne. Czyli żeby nie być dyskryminowanym. Dlaczego mamy się dawać dyskryminować partiom politycznym, skoro sami możemy stworzyć partię, a równocześnie wyrazić nasz stosunek do partii i do systemu. Ta nazwa.
No właśnie, ja mam, chciałbym panu przerwać w tym momencie, bo w, tak w prywatnej rozmowie żeśmy mówili o tym, że zasadniczo bycie w partii i stworzenie partii daje korzyści, pewne takie po prostu wymierne korzyści, a z kolei uczestnictwo w wyborach bez żadnej organizacji przynosi konkretne, wymierne straty. Czy mógłby pan porównać tak jakby i właśnie przedstawić to naszym, naszym widzom?
No bardzo dobrze to jest widoczne na przykładzie ruchu Kukiza. Struktura bez struktury, którą zaproponował Sanocki, która, jak rozumiem, jest odpowiednikiem tego, co chce WIR robić, poległa, dlatego że nie było żadnej organizacji. To wszystko było improwizowane. Kukiz mógł zdobyć dwa razy więcej mandatów już na początku, gdyby to wszystko było zorganizowane. Oczywiście są takie szczegóły, jak na przykład wcześniejszy start partii, nie musi tych podpisów na początek zbierać, komitet wyborczy musi, w komitecie wyborczym nic nie jest wcześniej zorganizowane, komitety wyborcze powstają przed wyborami, improwizują, jest to jeden wielki chaos. No i dochodzimy też do kwestii pieniężnych.
finansowych. Partie, jak wiadomo, mają potężne subwencje, a komitet, który dokładnie to samo robi co partia, startuje w wyborach, ponosi wysiłek finansowy, takich dotacji, takich subwencji nie ma. Trzeba dodać, że jesteśmy przeciwko subwencjom, przeciwko subwencjom, ale te subwencje są, więc póki one istnieją, dlaczego mamy być dyskryminowani?
Ja rozumiem.
Będziemy z nich korzystać, tak jak inne partie, ale będziemy dążyć, to jest jeden z naszych punktów programowych, do likwidacji subwencji. Dlaczego ja mam finansować S L D, P O? Dlaczego? Z moich podatków. Jeżeli chcę, to mogę wpłacić datek i tak to powinno się odbywać, jakąś darowiznę, ale na pewno nie w takiej formie jak dzisiaj.
Jasne, to znaczy, czyli i powstaje zatem takie pytanie. Jeżeli antypartia jest przeciwna subwencjom, czy nie będzie takiej pokusy, że jeżeli członkowie tej partii znajdą się w Sejmie, już zaczną zarabiać diety i dostaną właśnie subwencję państwową, czy nagle nie przejdzie im ochota na to, żeby walczyć z tymi subwencjami, bo może oni w tym zasmakują? I czy pan ma jakąś gwarancję, czy w antypartii istnieje jakiś mechanizm, który powoduje, że nie zmienią swojego podejścia do tego tematu?
Tak. No właśnie, mamy taką gwarancję. Auto, to nie jest nasz pomysł, kiedyś jeden z kolegów to wymyślił. W kodeksie cywilnym funkcjonuje w Polsce artykuł dziewięćset dziewiętnaście, on mówi o przyrzeczeniu publicznym. Mamy zapisane w statucie, że każdy kandydat do samorządu, do Sejmu, do Senatu z ramienia antypartii złoży przyrzeczenie publiczne, iż jeżeli nie zagłosuje w Sejmie, a jeżeli będą takie, jeżeli będą takie głosowania, nie zagłosuje za tym, co my przyrzekamy, to zapłaci każdemu wyborcy tysiąc złotych i to jest do wyegzekwowania przez wyborców na zasadzie artykułu dziewięćset dziewiętnaście Kodeksu Cywilnego. Jest coś takiego. W związku z tym <laughs> przejdzie ochota posłom, ewentualnie jeżeli wprowadzimy tych posłów, na zdradę wyborców. To będzie zobowiązanie wobec wyborców. Jeżeli jednym z naszych punktów jest walka o likwidację subwencji, obniżenie wynagrodzenia posłów dwukrotnie do pięciu tysięcy złotych, czyli do średniej krajowej, i jeżeli nie będziemy głosować za tym w Sejmie, to będziemy płacić po tysiąc złotych każdemu wyborcy, a to jest bardzo dużo, więc nie, nie sądzę, żeby ktoś zaryzykował.
Jasne, to świetne, no to wie pan, bo pierwszy raz spotkałem się właśnie z tego typu gwarancją. Do tej pory w, właśnie w środowisku W I R myśmy dyskutowali o takich oświadczeniach publicznych, ale że, że po prostu dana osoba podpisze takie oświadczenie, nagra krótkie wideo i już, tak? A tutaj, jeżeli mógłby pan jeszcze powtórzyć, o, o jaki kodeks chodzi, jaki to jest paragraf i
Artykuł, artykuł dziewięćset dziewiętnaście Kodeksu Cywilnego mówiący o przyrzeczeniu, przyrzeczeniu publicznym.
publiczny.
Niektórzy, niektórzy twierdzą, że nie ma zastosowania wobec, wobec posłów.
Mamy opinie prawne, które mówią, że można te, ten artykuł zastosować, więc uważam, że działamy zgodnie z prawem.
Dobrze, teraz mam do pana kolejne pytanie, takie, takie prywatne. Już nie jako członka partii, tylko takiej zwykłej osoby. Jak pan w ogóle zapatruje się na ruch W I R? Wszystkie, wie pan, za i przeciw, co panu tam właśnie przyjdzie do głowy, jakieś skojarzenia?
Czytając, czytając wszystko, co było do przeczytania na temat W I R, dochodzę do wniosku, że w zasadzie zgadzam się ze wszystkim.
Mhm.
Program antypartii jest identyczny. <clears throat> No oczywiście mamy tam pewne rzeczy, których nie ma W I R. Natomiast na pewno nie zgadzam się ze sposobem działania. To jest to, o czym mówiliśmy, czyli ta struktura bez struktury. Tak nie można, znaczy można tak działać, ale to będzie bez, nieskuteczne. Dlatego To namawiam.
To znaczy z pana doświadczenia, z pana doświadczenia wynika, że, że po prostu będzie to nieskuteczne i będzie to para w gwizdek, no bo już kilka razy pan tą parę w gwizdek upuścił.
Tak. Tak, no właśnie o to chodzi, że ja nie mówię tego tak po prostu, tylko po moich doświadczeniach i doświadczeniach wielu kolegów doszliśmy właśnie do takiego wniosku, że szkoda naszego czasu, szkoda energii, musimy się zorganizować i dlatego namawiam wszystkich sympatyków W I R-u, aby włączyli się w naszą operację. <clears throat> Jeszcze jest jedna ciekawa rzecz, której nie ma żadna partia, ani żadne stowarzyszenie, podejrzewam, które chciało startować czy startowało w wyborach. Otóż każdy z czterdziestu jeden okręgów wyborczych będzie całkowicie niezależny. Nie będzie możliwe przywożenie kandydatów w teczce, jak to na przykład miało miejsce w przypadku nawet Kukiza. Mamy w statucie zapisany zakaz kandydowania człowieka, który nie mieszka na stałe w danym okręgu. A więc pozbywamy się problemu tak zwanych spadochroniarzy. O,
A jak pan się zabezpieczył? Jak, jak właśnie antypartia się zabezpieczyła? Również jakieś oświadczenia są pisane przez członków, czy to jest w statucie?
jest, jest, jest to za, ale jest to zapisane w statucie. <laughs> Jeżeli ktoś nie przestrzega statutu, to będzie wyrzucony. Jest to za, gwarancją jest, jest nasz statut i w każdym z okręgów będą prawybory, uczciwe prawybory. Ten, kto wygra prawybory, będzie na liście, na miejscu X albo Y. I o tym będzie decydował wyłącznie okręg, wyłącznie członkowie antypartii, <clears throat> którzy działają w danym okręgu.
Jasne. Proszę mi powiedzieć, jak pan będzie postrzegał ludzi, którzy będą chcieli przyjść na przykład z W I R-u? Jak, jak, znaczy technicznie, jak to się odbywa? Czy wystarczy wysłać maila, czy jest już strona antypartii?
No właśnie strona antypartii powstanie za tydzień albo za dwa, bo działamy dopiero od dwóch, trzech tygodni. Formalnie złożyliśmy wniosek o rejestrację niedawno. Będzie strona. Póki co gościmy na, na, jednym, na stronie jednego ze stowarzyszeń oburzeni kropka p l, tam jest program, statut, każdy może sobie przeczytać jedno i drugie.
Jeżeli ktoś będzie chciał się zapisać po rejestracji tej partii do niej, to jest mile widziany, zwłaszcza z wiru, gdzie poglądy, jak powiedziałem, są zbieżne. Jeżeli nie będzie chciał należeć do partii, a będzie chciał działać, będzie chciał na przykład kandydować, to także jest mile widziany. I o tym, czy będzie na liście, czy nie, nie będzie decydował żaden zarząd, prezes, tylko będą decydować jego koledzy w okręgu X albo Y.
Rozumiem, czyli w tym momencie, jeżeli mamy dokładnie taki sam podział terytorialny antypartii i grup W I R, to po prostu przed wyborami można się po prostu skrzyknąć, połączyć siły, zrobić prawybory, no i wystawić swoje listy, tak? Listy bez żadnych spadochroniarzy na tych listach.
No, ja bym powiedział, że wcześniej niż przed wyborami, ponieważ doświadczenie w Polsce uczy, że jakiekolwiek działania w ostatniej chwili no, kończą się niedobrze, więc namawiamy wszystkich. Mamy trzy lata do wyborów, możemy się poznać, możemy się wy, wystawić, że tak powiem kolokwialnie, na stronie internetowej jako kandydaci do Sejmu i tutaj mamy pewne zabezpieczenie kolejne. Jeżeli będzie taki kandydat potencjalny wisiał na naszej stronie jako kandydat przez trzy lata, to sądzę, że w danym okręgu wszystkie głosy krytyczne i pozytywne będą kumulowane i będziemy mogli sobie wyrobić zdanie, co ludzie myślą na temat tego człowieka, prawda? Jeżeli ktoś już ma doświadczenia, na przykład w samorządzie, był radnym czy jest radnym, to jest to pewna gwarancja, że ma, cieszy się uznaniem w swoim okręgu, w swojej gminie, powiecie, bo go wybrali, prawda? Zwłaszcza jeżeli to są wybory większościowe, tak jak w małych gminach, bo w małych gminach są wybory faktycznie większościowe.
E, jasne. Także no, mam takie pytanie, czy ewentualnie mógłby pan dostarczyć, bo w tej chwili W I R y, tworzy taką stronę centralną y, właśnie internetową poświęconą całemu ruchowi W I R, y, jakiś drobny artykuł, który by mówił właśnie o tym, że istnieje partia, antypartia, że jest gotowa do współpracy ze wszystkimi wirowcami, no, żeby był pokazany statut, po prostu żeby ludzie mieli taki wybór, tak? Czy, czy przyjdą do antypartii, czy połączą siły, czy też wręcz nie będą działały, tak, z, z antypartią.
No, podejrzewam, że już w momencie, kiedy będzie prezentowane, prezentowane to nagranie, będzie istniała strona antypartia kropka org, a póki co, jak powiedziałem, oburzeni kropka p l, tam jest i program, i statut, natomiast o nas muszę się tu trochę pochwalić. Nawet mnie to zaskoczyło, że media, nawet centralne już o nas zaczęły pisać. Jest artykuł w Super Expressie, jest artykuł w gazecie, na, która się ukazuje na całym Podkarpaciu. Za kilka dni jedziemy, robimy spotkania, organizujemy w Lublinie, w Olsztynie, w Białymstoku. Także organizujemy struktury terenowe.
I myślę, że już jestem umówiony z telewizją w Lublinie. Tak więc nie jest prawdą to, czego się obawiają niektórzy, że będziemy jakoś poza mediami. Media lokalne, zauważyliśmy, interesują się nowym bytem politycznym, zwłaszcza że ten byt nosi nazwę dość prowokacyjną, antypartia.
Jasne. Czy mógłby mi pan powiedzieć też o, o tym, czym się zajmujecie w tej chwili, znaczy jakie inicjatywy, bo rozumiem, że szukacie właśnie dostępu do mediów, czyli poprzez najpierw media lokalne będziemy, będziecie próbowali dostać się do mediów no, głównego nurtu. Jakie inne jeszcze rzeczy robicie, jakie projekty realizujecie?
W tej chwili <clears throat> najważniejszym naszym zadaniem to jest stworzenie struktur w każdym z czterdziestu jeden okręgów wyborczych. Chcemy w ciągu trzech, czterech tygodni mieć koordynatorów we wszystkich czterdziestu jeden okręgach wyborczych i ich zadaniem będzie zachęcenie do pracy dla antypartii we wszystkich trzystu osiemdziesięciu powiatach. Jeżeli będziemy, dojdziemy do tej liczby trzysta osiemdziesiąt, czyli będziemy mieli przedstawicieli we wszystkich powiatach, zorganizujemy taki przedkongres, bo kongres dopiero będzie wtedy, jak będzie dwa i pół tysiąca ludzi, czyli co najmniej jeden człowiek w jednej gminie. To jest następny krok, czyli struktura jest dla nas w tej chwili priorytetem. W przyszłym roku, gdy już będziemy dysponować armią dwóch i pół tysiąca ludzi, bo to jest już armia, zorganizujemy inicjatywę, zaproponujemy obywatelski projekt inicjatywy ustawy i do tego jest wymagane sto tysięcy podpisów. Jeżeli zbierzemy te sto tysięcy, a mam nadzieję, że zbierzemy dwieście tysięcy, udowodnimy, że mamy siłę, a projekt, o którym mówię, będzie pewnym zaskoczeniem. Nie chcę jeszcze mówić o treści tego projektu, tej ustawy. On będzie, jak sądzę, na tyle atrakcyjny, że ludzie będą się podpisywać pod tym.
Jasne. No ale nie, nie uważa pan, że te wszystkie projekty mm, obywatelskie to zawsze lądują gdzieś w jakimś koszu, znaczy generalnie w koszu, tak? Bo to się mówi o zamrażarce albo o zmieleniu. Czy to nie będzie tak jakby utrata pewnej inicjatywy, pewnego impetu, to zbieranie tych podpisów?
Nie, wprost przeciwnie. Chcemy w ten sposób przetestować nasze struktury, czy one będą zdolne do zebrania dwustu tysięcy podpisów, czyli czy będziemy zdolni do startu w wyborach parlamentarnych. Natomiast zdajemy sobie sprawę z tego i będziemy o tym otwarcie mówić, że na pewno nasz projekt wyląduje w koszu tak jak inne. I to jest też powód, że trzeba ten system zmienić. Nie może być tak, żeby te projekty obywatelskie były wyrzucane do kosza. One powinny być głosowane. Mało tego, jeżeli byśmy zorganizowali referendum, no to tak jak W I R jesteśmy za tym, aby wynik był obligatoryjny dla władz, aby wynik referendum był wprowadzony w życie. Tak niestety nie jest. Dążymy właśnie do, do takiej zmiany. Natomiast projekt, o którym mówię, tak jak już powiedziałem, to będzie także test dla naszych struktur.
Jasne. No, wszystko zapowiada się tak jakby w, w pięknych kolorach. Ja otrzymuję też informacje od Państwa bardzo regularnie z Antypartii, czyli no, takie wrażenie już ta organizacja sprawia, że jakoś jest zorganizowana. Jakby Pan ocenił, bo rozumiem, że Antypartia została zawiązana chyba na początku lipca, czy, czy, czy się mylę?
No pierwsze spotkanie faktycznie odbyło się na początku lipca w Gdańsku, natomiast formalnie dopiero trzy tygodnie temu odbyło się zebranie założycielskie i złożyliśmy wniosek o rejestrację. I mogę powiedzieć też no, z precyzją matematyka, <laughs> że w tej chwili nasz stan organizacji jest taki, że mamy w tej chwili około trzydziestu okręgów, gdzie, gdzie są już nasi koordynatorzy, mamy początek struktur i jeszcze pracujemy nad jedenastoma okręgami.
Okej, okay, dobra, to czyli dobrze się to wszystko rzeczywiście zapowiada, idzie to szybko dosyć. Także cóż, mam nadzieję, że nasza rozmowa przybliży wszystkim sympatykom W I R Antypartię. To też jest pewnego rodzaju alternatywa dla, dla tych ludzi, czy chcą należeć do jakiejś partii, która właśnie deklaruje absolutną antypartyjność, czy też chcą działać w pojedynkę. Także bardzo panu dziękuję za rozmowę. No i oczekujemy, że będziemy współpracowali dalej.
Mam nadzieję, zwłaszcza kiedy zmienimy niektóre ustawy i gdy referendum będzie obligatoryjne.
Tak jest, bo rozumiem, że jednym z głównych celów Antypartii jest wprowadzenie weta obywatelskiego i inicjatywy obywatelskiej, tak?
Tak, jak najbardziej, jak najbardziej. To jest, to jest priorytet dla nas.
Jasne, no czyli po prostu nic, tylko współpracować z Antypartią w dowolnych wymiarach, tak? Czy nawet się do niej dołączyć, czy współpracować. Także jeszcze raz bardzo dziękuję za rozmowę. No i życzę, żeby ruch się rozwijał, zarówno W I R, jak i Antypartii.
Dziękuję bardzo i zapraszam nie tylko zwolenników W I R-u, ale wszystkich zwolenników demokracji bezpośredniej do współpracy z Antypartią.
Dziękuję bardzo. Do widzenia.
Do widzenia.